Arkona była jednym z najważniejszych centrów kultury i religijnych Słowian połabskich, znanym z kultury boga Świętowita. To potężna twierdza znajdująca się na Rugii przetrwała przez wieki, opierając się zarówno naturalnym, jak i ludzkim zagrożeniom. Arkona, leżąca na północno-wschodnim krańcu Rugii, była strategicznie ulokowaną twierdzą z widokiem na Bałtyk. Była sercem kultu Świętowita, bóstwa wojny, urodzaju i przepowiedni, którego potężny posąg stał w świątyni. Słowianie połabscy, w tym plemię Ranów, które zamieszkiwało Rugię, było pogańskim ludem opierającym się chrystianizacji, która obejmowała Europę. Ekspansja chrześcijaństwa w Europie przebiegała intensywnie od IX wieku. Wikingowie, Niemcy, Duńczycy i inne chrześcijańskie narody nieustannie prowadziły kampanie mające na celu chrystianizację pogańskich terenów. Misjonarze podróżowali przez kontynent, nawracając lokalne populacje, czasami pokojowo, a innym razem siłą. W przypadku Rugii głównymi agresorami byli Duńczycy. Król Danii Waldemar I, znany również jako Waldemar Wielki, prowadził politykę ekspansji swojego królestwa, włączając w to chrystianizację pobliskich pogańskich plemion. W 1168 roku wraz ze swoim biskupem Absalonem, który był również zaangażowany w sprawę chrystianizacji, Waldemar I zdecydował się zaatakować Arkonę. Decyzja o ataku nie była przypadkowa. Arkona była nie tylko religijnym, ale również politycznym centrum oporu Słowian wobec chrześcijaństwa i duńskiej dominacji. Zdobycie Arkony miało nie tylko znaczenie religijne, ale również strategiczne i polityczne, jako że eliminowało najważniejsze centrum oporu w regionie. Wiosną 1168 roku duńska flota pod dowództwem Waldemara I i Absalona wyruszyły w stronę Rugii. Oblężenie Arkony rozpoczęło się w czerwcu. Ranowie bronili swej twierdzy z determinacją, ale Duńczycy, dysponujący lepszymi technikami oblężniczymi i liczebną przewagą, stopniowo zdobywali przewagę.
Decydującym momentem było podpalenie murów Arkony. Duńczycy użyli katapult do wyrzucania płonących pocisków na drewniane fortyfikacje, co ostatecznie zmusiło obrońców do kapitulacji. Po kilku tygodniach oblężenia 15 czerwca 1168 roku Arkona padła. Po zdobyciu Arkony Duńczycy natychmiast przystąpili do niszczenia symboli pogańskiego kultu. Świątynia Świętowita została splądrowana, a jego posąg, wielki drewniany idol, został obalony i spalony. Był to akt mający na celu zarówno zniszczenie religijnego centrum Słowian, jak i determinację potęgi chrześcijaństwa. Waldemar I i Absalon zadbali również o to, by chrystianizacja Ranów była trwała. Na miejscu świątyni pogańskiej wzniesiono kościół, a miejscową ludność zmuszono do przyjęcia chrztu. Zniszczenie Arkony było brutalnym, ale skutecznym końcem pogańskiego oporu na Rugii. Upadek Arkony miał dalekosiężne konsekwencje. Zniszczenie twierdzy w 1168 roku było kluczowym wydarzeniem w historii Słowian połabskich i chrystianizacji północnej Europy. Arkona jako ostatnia twierdza oporu stała się symbolem zarówno upadku Starego Świata, jak i narodzin nowego porządku religijnego i politycznego.